On wszedł do maszyny startowej bez problemu, także czekamy na sygnał do startu. Uwaga, uwaga, jeszcze chwila. I gonitwa się rozpoczęła. 1907 metrów to jest dystans tego wyścigu. Z dużym tam problemem na początku Viber. Jego strata jest dość spora, będzie musiał teraz gonić, a prowadzi Wasalka. Na drugim miejscu jest Livorna, na miejscu trzecim galopuje Pasadera. Konie i jeźdźcy są na przeciwległej prostej, mają jeszcze 1600 metrów do celownika. Prowadzi oznaczona numerem pierwszym Wasalka, na drugim miejscu jest Livorna, na miejscu trzecim galopuje Pasadera, na pozycji czwartej znajduje się Pagonia, na piątym Bambineska, no i na szóstym Viber, ale już dołączył do stawki. Do celownika pozostało 1300 metrów. Tempo nam się nieco zwiększa. Na prowadzeniu jest wciąż Wasalka, dosiadana przez Małgorzatę Kryszyłowicz, jej trenerkę. Na drugiej pozycji galopuje Livorna, na trzecim Pasadera, na czwartym Pagonia, na piątym Bambineska, no i na szóstym Viber. No, nie zmienia nam się kompletnie kolejność w tym wyścigu. 1000 metrów jeszcze do celownika, no ale wciąż na prowadzeniu jest Wasalka, choć już po zewnętrznej atakowana przez Livornę. Na trzecim miejscu galopuje Pagonia, choć już zrównuje się z nią Pasadera. No i zaczynają nieco odstawać Bambineska oraz Viber. A do prostej finiszowej coraz bliżej, pozostaje 550 metrów do celownika i wyprowadza na nią Wasalka, ale jest atakowana przez Livornę. Coraz bliżej również Pagonia, czai się tam również i schodzi do kanatu bardzo ładnie Pasadera. 400 metrów pozostało do celownika. Świetnie po zewnętrznej rozpędza się Pagonia, Wasalka się wciąż broni. Atakowana jest również przez Pasaderę. Wasalka, Pagonia i Pasadera. Jeszcze 200 metrów do celownika. Wydaje się, że po zewnętrznej najlepiej galopuje Pagonia. Pagonia, Pasadera, Wasalka słabnie. 100 metrów, aż Pasadera teraz przyspiesza. Pasadera przyspiesza i wychodzi na prowadzenie i to ona sięgnie po zwycięstwo. Pasadera, Pagonia, Wasalka, na czwartym miejscu Livorna, następnie Bambineska i na ostatnim Viber. Oznaczona numerem drugim Pasadera najlepiej poradziła sobie na prostej finiszowej, dosiadana przez dżokeja Dastana Sabatbekowa, trenowana przez Petro Nakoniecznego. Jako pierwsza minęła linię celownika. Zaczekajcie Państwo na oficjalne potwierdzenie rezultatu przez Komisję Techniczną. Na pierwszym miejscu Pasadera, na drugim Pagonia, na trzecim miejscu Wasalka i na czwartym Livorna.